Przyszłości tego miasta, o której musielibyśmy pewnie robić jeszcze tysiące takich spotkań, jak to dzisiaj. Oni czuli to, co tu może się wydarzyć i oni od dawna o tym mówili. Oczywiście, jeśli, ja nie wiem do końca, co się wydarzyło z większością tych ludzi i to jest między innymi jeden z powodów, dla których ja tu wracam.
Ja o tym nie mam, ale na to pytanie nie ma odpowiedzi, co się stało z Niemcami, krajem poetów i filozofów i tak dalej. Ale ja myślę, że kończąc już, tak jedno podsumowanie, to co jest wspólne doświadczeniu amerykańskiemu, jeśli chodzi o płot na granicy z Meksykiem, tym, że to jest wspólne doświadczenie, że oba płoty tak samo nie działają i nigdy nie będą działały, bo żaden płot, ani mur chiński, ani mur Hadriana, ani mur berliński, ani żaden płot w historii nie był nigdy odpowiedzią na problemy cywilizacyjne.
Nigdy.
To ja może jeszcze mogę dodać takie sformułowanie, że jak stajesz się bogatszy, to wydłuż stół, a nie buduj płotu.
A to ja jeszcze też bym dodał coś takiego, bo ty wspomniałeś o Soi, Tomku Sajewiczu.
Zaproś ludzi do stołu.
Ja miałem do czynienia z tym człowiekiem. I wydaje mi się, że to właśnie bardzo dobry przykład, bo wszystkie te radykalizmy, lewo albo w prawo, zamiast rozsądnego podejścia prowadzą do właśnie eskalacji nienawiści, radykalizmu. On na przykład, kiedy myśmy chcieli robić jako organizacja ekologiczna pikiety, przekonywać ludzi, żeby nie chodzili, nie kupowali biletów do cyrków, on namawiał, żeby tam zatykać zamki, robić jakieś akty sabotażu i tak dalej.
Ja w ogóle go nie znam osobiście, nie podejmę temat, chodziło o to, że on taki jak prorok był wtedy.
Nie, ale chodzi mi po prostu, nie chodzi mi też o samą osobę, tylko mechanizm. Rozmawiamy o nienawiści i to jest jak gdyby źródło nienawiści jest ta radykalizacja, że nie ma wspólnych jak gdyby części społecznych.
Nie, wszyscy doświadczamy nienawiści, problemem jest to, jak ją pracujemy.
No.
Myślę, że
Czy ja chciałam jeszcze jedno słowo skierowane do pani Ewy. Proponuję następne spotkanie dotyczące edukacji. Co robić, żeby tej nienawiści w społeczeństwie było jak najmniej?
I to jest właśnie bardzo
Podsumowanie.
dobry temat. Nie działa ten?
Czy ja coś mogę powiedzieć jeszcze?
Już jest.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że patrzę na to, na ten kawałek, który się teraz zadział, jednak mocno z zewnątrz, bo wiecie, ja jestem w Białymstoku trzeci raz w moim życiu i za każdym razem to było z tego powodu, że przyjechał mi tu pociąg i czekałam na pociąg do gdzie indziej. I owszem, jakby sprawia, że mojego życia koncentruję się aktualnie dość blisko Białegostoku, ale jednak. Natomiast w związku z tym faktem, to co słyszę i w ogóle, i chciałabym to trochę oddać, że jakby strasznie dużo tych głosów tutaj to są głosy i to są moim zdaniem głosy już transgeneracyjne dotyczące historii Białegostoku i tego, co wam to zrobiło.
I nie wiem, Ewa, czy to jest jakoś w ogóle możliwe w zasięgu twoich możliwości i tak dalej, ale ja uważam, że można by było naprawdę zrobić taki proces, nawet wiecie, wielotygodniowy spotkań, tydzień w tydzień po prostu, jakby i mówienia o tym, nie? Mówienia o tym po prostu, co w Białymstoku się działo, co ludziom Białystok zrobił, co w ich historii zrobił Białystok, bo naprawdę to jest dla mnie niesamowite, że robiliśmy tutaj różne wycieczki do Stanów, prawda, do pandemii, do czegoś tam i wracało do Białegostoku. Wracało do Białegostoku, nie?
No, takie też było założenie tego spotkania, żebyśmy mówili lokalnie.
Jakby
To wyszło, wybrzmiało w pewnym stopniu.
tak, i jakby, więc jakby sobie tak myślę, że wiecie, tyle byśmy chcieli tu pomieścić, a może po prostu wystarczy powiedzieć o tym, co tu da, nie? Po prostu.
Ale wiesz, mówi się, my się spotykamy, tylko że to jest problem jest tej bańki. Wyjść spoza to. I to jest droga do tego, jest edukacja, to jest właśnie edukacja wolontariatu.
No właśnie, bo właśnie jest tak, bo teoretyzowanie zawsze jest, ja bym temu chłopakowi, temu faszyście mógł zrobić wykład o etyce, humanitaryzmu i tak dalej. Ja z nim nie gadałem, po prostu pojechaliśmy razem do lasu i ja nie musiałem mu nic tłumaczyć.
No dokładnie. Wiecie co, bo to jest też tak, że ta teoria musi też być, narracja musi być, trzeba to, co mówią naukowcy, to otwiera nam świadomość, prawda? Więc my zaczynamy to rozumieć i edukacja, oczywiście, edukacja jak najbardziej, Galeria Arsenał bardzo dużo pracuje w tym temacie właśnie w edukacji z młodzieżą, z dziećmi, jak najbardziej. To już jest praktykowane i będzie dalej, oczywiście.
Wy z dziećmi Straż Graniczna, a ze studentami.
No my jeździmy z warsztatami do...
Znaczy, ja cały czas nawiązuję do tego wykładu.
No tak.
A wojsko z dziećmi w podstawówce w Krynkach.
A no właśnie, ostatnio na Mikołajki wojsko pokazywało dzieciom też w krajach.
Sprzęt wojskowy.
No, wiemy, jak wyglądały ferie zimowe zeszłoroczne, też pod hasłem, nie będę wymawiać tego hasła, wybaczcie.
Widziałam zdjęcie z tych krynek. Słuchajcie, Matka Boska, hełm pełen cukierków, małe dzieci i żołnierze. Po prostu Polska w pigułce.
No dobra, ale nie spotkaliśmy się tutaj, żeby wyciągać to akurat. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo, dziękuję wam bardzo za
Dziękuję.
Bardzo, bardzo było mi miło gościć was tutaj i że mieliście odwagę też powiedzieć o pewnych rzeczach i pewnych kwestiach, które być może nie wszyscy znają i wiedzą. Byliśmy transmitowani, więc mam nadzieję, że to dalej poszło w Polskę. Dziękuję bardzo serdecznie Państwu za cierpliwość, za uwagę i za przyjście w tą pogodę tutaj. To było duże ograniczenie, dlatego nie jest nas tu aż tak dużo. Także dziękujemy bardzo serdecznie i no
Niektórzy jeszcze muszą wrócić do domu przez las.
tak, niektórzy jeszcze do wsi obok muszą dojechać.
I ten kogel mogel.
A jest niedziela gminy z pługami otwierają jutro dopiero.
O tak, tak, u nas.
Ja mówię, że bo to jest tak, że zawsze kiedy zaczyna padać na Podlasiu śnieg, to zawsze zaczyna padać w piątek, w sobotę, albo w niedzielę, albo dzień przed długim weekendem. I wtedy po tych 3-4 dniach, kiedy jest już tyle śniegu, to gminy przychodzą, orientują się, że spadł śnieg wtedy, tak.
Dziękujemy Państwu bardzo. Do widzenia.
To może przenocować, bo...
No, ja proponuję.
Zapraszam.
Dziękuję.